Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Radujcie się, Pan jest blisko. Te słowa świętego Pawła do Filipian z dzisiejszej antyfony na wejście mówią nam, że powinniśmy cieszyć się z tego, że Jezus jest blisko. Fakt tej bliskości nie powinien nam jednak przesłaniać tego, że powinniśmy cały czas przygotowywać się na to spotkanie, o czym mówi nam dzisiaj święty Paweł. Dzisiejsze drugie czytanie z listu do Tesaloniczan daje nam konkretne wskazówki, jakimi powinniśmy kierować się w oczekiwaniu na przyjście Jezusa. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. Te słowa mówią nam o wzajemnej relacji między modlitwą i radością. Radość bez modlitwy staje się egoistyczna. Radość możemy osiągnąć poprzez odkrywanie Boga, który jest źródłem naszego szczęścia. Każdego dnia mamy wiele okazji, żeby się modlić. Uczestnictwo w Najświętszej Ofierze, modlitwa różańcowa, czytanie Słowa Bożego i wiele innych. W każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Apostoł mówi nam, żebyśmy zawsze dziękowali Bogu. Niekiedy może być to trudne ze względu na tragiczną sytuację rodzinną, czy choćby trwającą obecnie pandemię. Musimy jednak zaufać Bogu, który zawsze chce dla nas tego, co najlepsze. Z każdego zła jest w stanie wywieść dla nas dobro. Dziękując każdego dnia Bogu, uświadamiamy sobie Jego ogromną miłość względem nas. Unikajcie wszelkiego rodzaju zła. W tych słowach apostoł wzywa nas do zdecydowanej postawy względem zła. Zło, które czynimy, jest brakiem dobra, brakiem Boga. Musimy nieustannie czynić dobro, aby pogłębiać naszą relację z Bogiem. Nie możemy pozwolić, żeby zło w nas zwyciężyło. Musimy ucinać je u korzenia. To już koniec naszych rozważań. Niech słowa świętego Pawła stanowią dla nas zachętę do owocnego przeżycia dalszego czasu Adwentu. Zapraszamy na ostatni odcinek naszych rekolekcji za tydzień oraz zachęcamy do polubienia i udostępnienia. Z Panem Bogiem.